E, witam barany, to jest czytanie na maj dla Was. E, czytanie jest spóźnione, przepraszam, dziękuję za Waszą cierpliwość. Nie udało się tego zrobić wcześniej, ale zobaczmy, e, co się dzieje i jest dużo tutaj ruchu i zamykanie jakichś spraw, e, kończenie, no i szykuje się jakiś nowy początek. Zobaczmy, jak to wszystko po kolei wygląda. Mamy tą sytuację, rycerz mieczy. I to może być oczywiście osoba z znaku powietrznego, bliźniak, waga bądź wodnik. <clears throat> Ale rycerz właśnie mieczy również oznacza to, że po prostu akcja rusza. <laughs> Bardzo dużo się dzieje. Też jest to taka energia, kiedy rzeczywiście walczymy o coś i chcemy czegoś, stawiamy na swoim i wręcz mamy jakiś cel do osiągnięcia i chcemy go zrealizować pomimo, nie wiem, trudności, okoliczności, nie za bardzo się oglądamy. Po prostu jest cel i idziemy za tym. I jak Ty się pokazujesz w tej sytuacji? Mamy kartę sądu. I sąd mówi tutaj, że tak, ruszasz czymś, albo sytuacja rusza, po prostu wystartowała. I Ty czujesz się jak nowonarodzony, bo jednak sąd mówi o takim przebudzeniu, o tych siłach witalnych, które powracają, o takiej właśnie żywiołowości, ruszeniu z zapałem. Karta sądu również mówi o tym, że może to być kolejna szansa czegoś, tak? To, czyli to ruszenie jakby do przodu może mieć związek również z przeszłością. I tak to się ciekawie zapowiada. Dobrałam sobie, dlaczego właśnie jest ten sąd, ponieważ jest czwórka pucharów odwrócona. I ona mówi o tym, że bierzemy szansę, dostrzegamy szansę, bierzemy los w swoje ręce i jakaś, jakaś propozycja jest tutaj nam pokazana i nie marudzimy, po prostu bierzemy co jest. I bardzo ciekawie się tutaj te karty układają, ponieważ mamy te dwa asy. Jeden as tu w przeszłości, drugi w najbliższej przyszłości. I one tak jakby zamykają całą tą tutaj atmosferę. Więc ja myślę, że jest tutaj dla pewnych z Was właśnie zaczepienie tego, tej jakby drugiej szansy czegoś z przeszłości, czegoś, co było zaczęte, albo po prostu tak jakby drugi etap czegoś, co jest już tutaj w przeszłości zapoczątkowane. I <laughs> od razu jak te karty wypadły, no to pojawiła się no ciąża <laughs> po prostu. Niektórzy z Was właśnie będą się spodziewać dziecka, będą, zostaną rodzicami, bo właśnie pojawiła się bardzo taka kreatywna energia. I tutaj może być jakiś pomysł na stworzenie czegoś swojego.
coś, co pielęgnujemy, czy to jest taki na przykład coś, co jest takie bliskie naszemu sercu, jeżeli to chodzi nawet o, o sytuację zawodową, bądź jest to nowa znajomość, ale taka na poważnie, bo As Pentakli jest bardzo obiecujący. To jest takie ziarenko, z którego może wyrosnąć drzewo. Dobry potencjał na coś. No i bardzo też takie ukorzenienie, prawda? Mamy też tutaj właśnie ten tron za cesarzową, taki jak ten wielki pentakl, to warto zainwestować. No i prawda, tak jakby rośnie, rośnie, tak samo jak rośnie dziecko właśnie w łonie cesarzowej, bo ona jest tym właśnie symbolem takiego, takiej płodności, kreatywności, stworzenia czegoś. I to już tak jakby jest zaczęte, natomiast teraz jakby w chwili obecnej ruszamy ku temu. Jakby zanim to się, że tak powiem, urodzi, <laughs> najbardziej mi to tutaj pasuje i prawda, może być to analogia do jakiegoś projektu albo do czegoś kreatywnego, co tworzysz, może wydajesz książkę albo, albo no, no jest to coś związane z, jakby z twórczością, coś, co wychodzi z twojego pomysłu. I może właśnie zakładasz jakiś biznes, ale coś, co jest ci bliskie sercu, co bardzo też wierzysz i troszczysz się o to właśnie, żeby to wyszło. Zależy nam, tak? Zależy nam na tym, żeby to wyszło, nie tylko, żeby były z tego pieniądze na przykład. W najbliższej przyszłości no, karty pokazują, że będzie, prawda, tak jakby ta ostatnia prosta będzie ciężka. I tu te karty mogą mówić, że znowu, zanim się to wszystko tak jakby okaże, zapoczątkuje, to te, te połączenie też tych kart mówi o jakimś takim wylewie emocjonalnym. Tu myślę, jakby to, tutaj jest jeszcze trochę roboty, czyli <laughs> tak jakby zanim się to dziecko urodzi, no to trzeba je urodzić, a, a prawda, każda kobieta, która przeszła poród, no wie, co to znaczy. Także jest tutaj jeszcze do roboty i jakby mam wrażenie, bo dzieje się to też w otoczeniu tej ósemki pentakli, mam wrażenie, że tak jakby nie kończy się donoszenie tych kolejnych rzeczy do, do jakby do sprawdzenia, do, do zrobienia. Czyli na przykład, nie wiem, starasz się o dotację i musisz ciągle te dokumenty jakby uzupełniać, ciągle jakby coś jeszcze dopracowywać. I karta, y, tutaj mogą być też takie emocjonalne, no bo idziemy z dziesiątki do asa. I najpierw musimy wszystko dźwignąć jakby i tymi ostatnimi siłami jakby docieramy do tego, co tutaj jest. I as znowu pucharów może mówić o tym, że też y, dźwigamy uczucia, tak, wylew uczuć. To jest, y, as pucharów często też mówi o takim właśnie takiej fontannie uczuć, tak, ale mamy jej dziesięć, bardzo, bardzo dużo. Więc tu może być Naładowanie takiej emocjonalnością. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ jakby jest tutaj dużo tej energii też, takie jakby wstałeś z martwych i bardzo chcesz to zrobić. Jest druga szansa. Ta karta również może mówić o tym, że doszła do ciebie wiadomość jakaś, która, informacja, która jakby obudziła cię do tego działania. Tak? Jest to jakiś prezent od losu, który się jakby okazał, który się tobie w jakiś sposób pojawił, tak? Czyli pojawiło się to rozwiązanie, czegoś, co byś ty chciał. Natomiast wyzwaniem tej sytuacji mamy tą trójkę pucharu, trójkę mieczy. Trójka mieczy mówi no o... No jest to smutna karta, która mówi o jakimś zranionym sercu, o jakichś uczuciach właśnie no, zrani- zranionych. I dlatego tak patrzę na tego puchara tutaj, asa pucharów, no tą wylewność, więc tu może być cała ta sytuacja bardzo emocjonalna dla Ciebie, bądź dla jakiejś osoby, która jest tutaj za, zawiązana w tej sytuacji, tak? Czyli wyzwaniem będzie jakby no, pokonanie jednak tutaj jakiejś uczuciowości, czy to będą przygnębiające uczucia, uczucia, że ktoś nas zdradził, odosobnienia, czy jakby, czy ruszając tak do przodu, prawda, nie będziemy, bo rycerz mieczy, on nie za bardzo się przejmuje, kogo stratuje po drodze, on ma cel i on dąży do tego celu, on po prostu gna i nie wchodzimy mu lepiej w drogę, tak, no bo ma ten miecz, może nimi wymachiwać. I właśnie, może być tak, że kogoś urazimy po prostu, realizując swój cel. Dobrałam sobie kartę, dlaczego to jest wyzwaniem? No bo jest król pucharów i król pucharów znowu jest taką emocjonalną kartą. Znowu mamy ten wodospad, no i te uczucia. Może być to osoba spod znaku raka, skorpiona bądź ryby, znaku wodnego, ale mam wrażenie, że jakaś naduczuciowość, jakiś wylew emocjonalny, no, może być tutaj problemem. Czy ktoś podchodzi do sprawy zbyt uczuciowo. Tym bardziej, że jakby jaka by była rada, na czym się skupić? Jako ostatnią kartę to dobieram i wyszła mi Królowa Mieczy. I Królowa Mieczy, prawda, ona tutaj jest taką, takim naukowcem, w ogóle lekarzem też. Jeżeli właśnie, jeżeli są, no bo na samym końcu właśnie to dziecko się to rodzi, prawda? Mamy taką kartę głupca, więc jakby z tej ciąży w końcu po tych trudach wszystkich i tak dalej jest nowe życie, no, nowonarodzone, prawda? Nowe życie dla rodziny, no to dziecko się pojawia, tak? Ale, prawda, czy coś tutaj się dzieje pomiędzy?
Jeżeli tak, no to skupmy się na sprawach logicznych, bo ona jest tutaj właśnie, jestem lekarzem, ma to laboratorium, trzyma się faktów, trzyma się jakby tego wszystkiego, co wie, prawda? Jest jakimś chirurgiem tutaj, ma skalpel. E, więc mm, myślę, logiczne myślenie e, i takie podejście troszeczkę do sprawy zimne będzie tutaj zalecane. Właśnie ze względu na to ogromne serce, które łat-, łatwo jest trafić w takie ogromne serce po prostu, tym mieczem, prawda? E, bo to jest duża tarcza. No i jest ten król pucharów, który właśnie mówi o tej emocjonalności. To może być takie duże serce, że prawda, jak balon i wystarczy malutka szpilka i prawda, balon pęka, tak? Wylewa się wtedy. Eee, Dla, przy, jaka jest przyczyna w ogóle całej tej sytuacji, co byś ty chciał tutaj? No i przyczynę mamy tak, wypadła ósemka mieczy, ale ona tak wypadła tak jakby <laughs> bokiem, więc prawda, nie wiem, czy będzie odwrócona, czy nie. Jest sobie tak, czeka prawdopodobnie na to, żeby się uwolnić stąd. No ta ósemka mieczy mówi o tym, że nie widzimy jakichś rozwiązań, że czujemy się w potrzasku i jakby no, szukamy tych rozwiązań, jeżeli ona jeszcze się nie odwróciła, bo tak, prawda, tak już by było dobrze, bo już y, zorientowalibyśmy się, że ograniczenia są tylko w naszej głowie, natomiast szykujemy się na to, tak? Jest to jakby pierwszy krok ku temu. Dobrałam również kartę i wyszła mi dwójka pentakli. I znowu dwójka pentakli mówi o szacowaniu. O szacowaniu, o, e, o właśnie sprawdzaniu za i przeciw, o dwóch propozycjach i teraz nie wiemy, na którą się zdecydować. I tak samo mamy te dwa asy. Tak, coś tutaj nie jest jeszcze postanowione, tak? Być może żonglujemy jakimiś dwiema rzeczami. Dobrałam też kartę, <clears throat> jakby co jest z tym związane. Zwróćmy uwagę, że jest tu jakaś niewiadoma, bo i na tej karcie, i na tej karcie, i na tej mamy osobę z zamkniętymi oczami. Więc coś tutaj nie widzimy, tak? Mimo tego, że jest jakieś wołanie, bo karta znowu e, sądu również mówi o takim anielskim wołaniu, coś nas woła, takie, w angielskim to się ładnie nazywa, to się nazywa calling, czyli może być takie wewnętrzne wołanie e, drogi życia albo po prostu coś e, każe nam wypełnić nasze przeznaczenie. I to jest taka właśnie karta karmiczna, gdzie dużo jest, no ten anioł też zwiastuje to, co było już dawno, dawno zaplanowane dla ciebie przed twoim urodzeniem. Więc <clears throat> może być tak, że ty jakby ruszasz, ale nie widzisz. Natomiast jest chęć wyplątania się z jakiegoś ucisku.
Nie do końca możemy się zdecydować, albo tylko jedną nogą, prawda, jesteśmy gdzieś, tak? I dlaczego? Bo są jakieś marzenia. Ale znowu, ta karta mówi o tym, że coś byśmy chcieli, mamy takie marzenia, mamy jakieś znaki, tu mogą być jakieś sny, jakieś e, właśnie informacje z, z tego innego wymiaru, prawda, nierealnego. E, ale tu nie ma nic namacalnego, tak? Więc taka jest podstawa, nie wiadomo za bardzo. Natomiast ciekawe jest to, co, co byście chcieli. No i mamy trójkę mm, kijów. Trójka kijów mówi o nowym początku, o tym, że te statki w końcu przybyły, ja jestem gotowy, czekałem na nie. Jest tutaj pewnego rodzaju oczekiwanie, tak? Ale chcemy, żeby te statki już przybyły, żeby można było wyruszyć w dalszą drogę, tak? Czyli jakiś rozwój, jakaś ekspansja, dokończenie właśnie jakiegoś oczekiwania na coś, tak? W międzyczasie tego oczekiwania będziesz musiał sporo spraw tutaj załatwić, z tego co widać. Ale ciekawe jest to, że tak jakby te wszystkie postacie z zamkniętymi oczami, tak, żonglujące, yy, sprawdzające za i przeciw, być może zastanawiające się, czy sytuacja, nie wiem, jest ryzykowna, może chcesz zainwestować jakieś pieniądze, bo jest tutaj ta dziewiątka pentakli, która mówi o inwestowaniu, o często właśnie biznesie, założeniu swojego biznesu, pod spodem Królowa Mieczy znowu, tak? No i dziesiątka pentakli. Więc tu Królowa Mieczy, myślę, dobrze załatwi całą tą sprawę. Ale ciekawe jest to, że tutaj mamy te dwa statki. Są burzliwe wody, ale one czekają, nie zatapiają się. Być może czekają właśnie, aż ty się odwrócisz tutaj i je zobaczysz, tak? Ale potrzebna jest właśnie taka analiza, zanim się zdecydujesz, bo jednak nie ma tutaj tej decyzji, ale czujesz tak, jakby się przygotowujesz. No i właśnie, czego doświadczasz? <clears throat> Dziesiątka kijów mówi o ogromie obowiązków, o tym, że już naprawdę zebraliśmy wszystko, co się dało. Być może jest to przeprowadzka. Mamy cały zapas tutaj doświadczeń, różnych rzeczy i idziemy, ta ostatnia prosta, aby dojść do tego asa pucharów, tak? No, ale ten as pucharów się pojawia i może być też właśnie wybuchem takiej dużej emocjonalności i dokończeniem tego, co się tutaj zadziało, tak? Być może jest to też właśnie druga szansa. Dzieje się to wszystko w otoczeniu tej ósemki pentakli. Ósemka pentakli <clears throat> mówi o pracy, o ciężkiej pracy, dużej ilości pracy. Ta praca przychodzi z zewnątrz, doskonaleniu czegoś, mistrzostwu, Mogą być to jakieś dodatkowe zlecenia, dokańczanie czegoś. Często to jest takie ostatnie szlify, ostatnie polerowania jakby czegoś przed właśnie tym nowym początkiem, tak? I ta karta mówi, że będzie dużo, no może nawet takiej pracy po nocach, bo to jest taka praca po nocach, że wszystko musi być zamknięte tip-top na ostatni guzik, wszędzie musi być kropka nad i i tak dalej. To, czego nie widzisz, no to jest ósemka kijów. I ósemka kijów mówi o komunikacji, o jakichś wiadomościach, znakach, które przychodzą. I do, do, wypadła również karta szóstki kijów. I ta szóstka kijów mówi o tym, że te informacje dadzą Ci jakby zielone światło, bo jest to karta sukcesu, uznania przez innych. I jeżeli starasz się na przykład na jakiś konkurs albo um, składasz jakieś podania na przykład, czy o właśnie dofinansowanie, czy szukasz inwestorów, bo jest tutaj taka mm, poczucie, że to nie jest jakaś taka praca dla kogoś, tylko ty masz tutaj dużo do powiedzenia, jakby dużo jest tego talentu twojego, więc bardziej pasuje mi to, jakby to była właśnie coś, co ty sam stworzyłeś. I czekasz na te statki, chcesz, żeby one przybyły i nie widzisz tego, że ta, te pozytywne informacje o sukcesie do ciebie idą, tak? Bo to jest, to jest w tym obszarze ukrytym. No i wszystko się fajnie kończy, bo kończy się kartą głupca, czyli zaczynasz zupełnie nowy etap i ruszasz ku nowemu, więc są narodziny tego właśnie nowego. Także fajne czytanie, naprawdę, jeżeli chodzi tutaj o pracę, no to coś nowego się szykuje i jeżeli zastanawiasz się tutaj nad otworzeniem biznesu, jeżeli jest teraz ciężko, no to trzeba to przetrwać, bo jakby tu będą pozytywne odzewy, tym bardziej, że mamy tę ósemkę pentakli, że ktoś cię prosi, żebyś coś tam dokończył, no to tutaj jakby zaprowadzę, ta ósemka i ta ósemka, prawda? Ta ósemka mówi, że to, co by było wysłane stamtąd, doprowadzi do tego sukcesu i uznania. To się wszystko będzie podobać. No i kończymy właśnie nowym początkiem, zupełnie świeżym. To, co zapoczątkowałeś tutaj, urodzi się na samym końcu. No i rada, aby się skupić na, w ogóle na szczegółach, ale skupić się też na mm, takiej systematyczności, logicznym myśleniu. Nie za dużo emocji. E, Co jest czarne, to jest czarne, co jest białe, to jest białe i takim matematycznym, prawda? Nie ma nic pomiędzy, żeby wszystko było też dobrze zapisane, jeżeli chodzi o sprawy prawne, bo często właśnie królowa kijów, e, królowa mieczy i król mieczy mówią o takich osobach, które są właśnie naukowcy, prawnicy, coś, co jest zgodne z prawem, certyfikat. Jeżeli tutaj otwierasz coś, no to zadbaj, żebyś miał ten certyfikat. Właśnie ona wskazuje tutaj e, Na, na przykład taki, um, oj, wypadło mi z głowy, um, no, że masz prawa do tego pomysłu, tak, to co wymyśliłeś, także sobie to musisz opatentować właśnie, opatentować i jakby zadbać prawnie, że dużo logicznego myślenia, tak, bo jednak energia jest szybka, a wszystko się wywodzi od tego, że nie za bardzo widać. <laughs> Także mm, zwróć na to uwagę, baranie, i myślę, że to wszystko. Pozdrawiam serdecznie, widzimy się za miesiąc.